No dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj spotykamy się na trawniku. Pierwszy dzień, który to dziś mamy 14 chyba wrzesień, nie?
Chyba 13 albo 14, nie wiem.
Ochłodziło się w końcu. Najważniejsze, że się ochłodziło. Nawet wczoraj trochę popadało. Jesteśmy na ranczu, było bardzo sucho. No ale jesteśmy jeszcze w takim miejscu, gdzie nie powinno być sucho, bo jest blisko stawu. I jak widać, trawka jest zielona. Miejscami mniej, miejscami więcej, ale nie o to chodzi. Skończył się termin kwitnienia traw, czyli mamy już po żniwach. Wszystkie trawy, które miały wytworzyć nasiona, to już się wytworzyły, tak? Zboża wytworzyły te w postaci kłosów i teraz będziemy mieli z tego chlebek. Ale trawy też wytwarzają kłosy i też wydają nasiona i to jest ich podstawowe zadanie. Widzicie nawet po tych swoich trawach ozdobnych, że główną ozdobą, summa summarum, przy tych trawach jest jednak ten kwiat, nie? Ten kwiatostan. No oprócz oczywiście odmian takich kolorowych jak zebrynus, gdzie ozdobą jest łodyga. Ale do czego dążę? Otóż skończył się ten okres kłoszenia i teraz trawa zmienia jak gdyby swój wygląd. I często dbamy o tą trawę już naprawdę bardzo przesadnie, automatyczne nawadniania, nawożenia, opryski, no zabiegi, grzyby. A ta trawa zaczyna nam jednak mimo wszystko wyglądać gorzej. Otóż co się dzieje? Słuchajcie. Ta trawa, która rosła do tej pory, to była trawa o grubszym źdźble, dłuższym, większym rozkrzewieniu, jak gdyby była taka dorodniejsza. Ona miała zadanie wytworzyć ładną, grubą łodygę, na której będzie nasionko. Te nasionka się wysypią, żeby zastąpić tą starą trawę na rok następny i następnego roku tak samo, bo w naturze się tak dzieje, że ta trawa uzupełnia się po prostu sama, w zależności od tego, jakie zwierzęta tam żerują, jak ta trawa jest używana, czy już zacienienie powstało, czy wręcz uschło jakieś drzewo. Dopasowują się te gatunki traw, ich siła wzrostu do zaistniałych okoliczności. Ale na naszym trawniku warunki mamy takie same, a mimo wszystko, jak widać, ta trawa żółknie. Czyli te źdźbła, które były latem, one zaczynają nam zasychać na rzecz tego, co rośnie ze środeczka i z boku. Na tej starej karpie, na tej starej bryłce pojawiają się inne listeczki, drobniejsze, gęściejsze. Powstaje więcej tych nowych serduszek, żeby ta trawa była gęściejsza, żeby jak gdyby lepiej sama broniła się zimą. Czyli będę gęściejsza, będę krótsza, tak? Śnieg mnie tak nie przysypie, nie przygniecie, nie będę musiała gnić, a jakby trawa była taka jak latem, duże źdźbła, szerokie źdźbła, no to pierwszy śnieg, wszystko się przygniata i trawa gnije. Tu nie.
Trawka zamienia swoje źdźbła na krótsze, gęste i tak będzie wyglądała całą zimę. Oczywiście, że możemy jej w tym pomóc, żeby ten okres przeszła łagodniej, uzupełniając już teraz nawozami jesiennymi, które są bogatsze w fosfor, potas, inne pierwiastki, niekoniecznie w azot, bo nie chodzi nam o wzrost tej trawy, tylko o to, żeby ona była jak najgęściejsza, jak najładniej, żeby kryła powierzchnię, jak najładniejszy, ładny zielony kolor dawała. I to jest główne zadanie trawki i my możemy jej tym nawożeniem jesiennym. No i co? Jak dużo jest tego suchego, to możemy teraz zrobić po tych upałach jeszcze wertykulację. Bo część tej trawy przyschła, tak? Część tej trawy wymienia się na tą krótszą, na tą węższą. No i jak pomożemy taką wertykulacją, to po prostu raz, że ruszymy troszeczkę podłoże, te mchy, co tam zaczynają się pchać, naruszymy tam strukturę ziemi, można troszeczkę wypiaskować. Można po takiej wertykulacji zrobić nawożenie, żeby w te bruzki tam powpadał ten nawóz troszeczkę głębiej, dopowietrzy się to trochę. Także taka wertykulacja jesienna byłaby jak najbardziej wskazana.
A dosiewkę też można zrobić?
Oczywiście, że tak. No będą miejsca, tak jak widzisz, że ta wysiewka będzie potrzebna, będzie konieczna, bo no rok taki, jaki był, już podobno zanotowane jest w historii, że było to najgorętsze lato w historii Ziemi. Nie wiem, czy to prawda, ale no, wszystko to będzie miało swoje reperkusje w tym, jak to wszystko wygląda. Taka dosiewka, widzicie, pogoda się zmieniła, zrobiło się chłodno, może popada jutro, może popada za tydzień. Jak jeszcze mamy nawadnianie, możemy zrobić dosiewkę. Zachęcaliśmy Was na wiosnę, żeby zakładać trawniki z koniczynką, może taką dosiewkę z trawą z koniczyną zrobić, żeby ta trawka sama się jeszcze odżywiała, żebyśmy nie musieli jej stale sypać tymi nawozami. No jest to okres właśnie, w którym możemy tej trawie, w tej jej przemianie troszeczkę, troszeczkę pomóc i nie przejmować się tym, że ona teraz niestety przez jakiś czas, to będzie trwało gdzieś ze 3-4 tygodnie, ona musi wymienić te źdźbła z letnich na zimowe. No koty zmieniają futro, pieski zmieniają futro, nam też włosy wypadują na zimę, rosną nam trochę inne, zimowe. I z trawą jest tak samo, przygotowuje się na inną porę roku. Dziękujemy za obejrzenie tego filmiku.
Jeżeli chcesz wspomóc naszą działalność, zapraszamy do naszego sklepu internetowego zielonepogotowie.pl. Tam znajdziesz wszystkie nasze poradniki.
To, że kupisz u nas poradnik lub inne produkty, będzie dla nas największą pomocą w prowadzeniu tego kanału.
Dziękujemy.
Dziękujemy.